W sierpniu upalne dni sprawiły, że wszystkie zwierzęta szukały schronienia w cieniu. Pewnego popołudnia Iskierka zauważyła, że Puszek jest wyjątkowo cichy i zamyślony. Co cię trapi? Zapytała, siadając obok niego.
Puszek westchnął. Całe życie starałem się zrozumieć, czy nasze magiczne przygody były prawdziwe. A teraz, gdy patrzę na ciebie, widzę, że to nie ma znaczenia. Ważne jest tylko to, jakie lekcje wynieśliśmy z tych opowieści.
Iskierka przytuliła się do niego. Twoje opowieści zmieniły mój świat, nawet jeśli były tylko snem. To były najpiękniejszym snem, jaki ktokolwiek mógł mieć.
Tej nocy wszystkie zwierzęta zebrały się, by uczcić rocznicę przybycia Puszka do ogrodu. Każde opowiadało swoją ulubioną historię z jego udziałem, a gdy przyszła kolej na Iskierkę, powiedziała coś, co zaskoczyło wszystkich.
Najważniejszą opowieścią, jaką Puszek kiedykolwiek stworzył, nie była żadna z magicznych historii. To była opowieść o nas, o naszej przyjaźni, o tym, jak staliśmy się rodziną.
W tym momencie księga, która stała na półce, nagle się otworzyła i strony zapłonęły złotym światłem. Słowa uniosły się w powietrze, tworząc obrazy wszystkich wspólnych chwil, zarówno tych zwykłych, jak i tych magicznych. A gdy opadły na ziemię, każde zwierzę zrozumiało, że prawda nie jest czarno-biała, że marzenia i rzeczywistość przenikają się nawzajem, a najprawdziwsza magia tkwi w miłości, jaką darzymy się nawzajem.
Puszek spojrzał na Iskierkę i resztę przyjaciół i po raz pierwszy od dawna poczuł całkowity spokój. Nieważne, co było prawdą, szepnął. Ważne, że teraz jesteśmy razem.
A Iskierka dodała: I ważne, że nasza opowieść trwa dalej. I tak w blasku sierpniowych gwiazd zwierzęta zrozumiały, że ich historia nie potrzebuje zakończenia, bo prawdziwe przyjaźnie, tak jak prawdziwe opowieści, trwają wiecznie.
We wrześniu, gdy pierwsze liście zaczęły mienić się złotem i czerwienią, Iskierka odkryła, że jej opowieści zaczęły zapisywać się same w starej księdze. Każde słowo, które wypowiedziała, by pomóc innym, pojawiało się na kartach, migocząc delikatnym światłem. Pewnego dnia, gdy pomagała młodym wróbelkom, które wypadły z gniazda, opowiedziała im historię o piórku, które nauczyło się latać, zanim wyrosły mu skrzydła.
Gdy skończyła, w księdze pojawił się nowy rozdział, a małe ptaki nagle uniosły się w powietrze, wykonując pierwszy niezdarny lot.
Puszek, obserwując to z zachwytem, szepnął do Zofii. Czy to możliwe, że Iskierka jest tym, czego ogród zawsze potrzebował?
Sowa skinęła głową. Każdy wnosi do opowieści coś wyjątkowego. Iskierka wnosi niewinność i czystość serca, której my już nie mamy.
Tego popołudnia do ogrodu przyszła starsza pani, sąsiadka, która od miesięcy zmagała się z samotnością. Iskierka usiadła przy niej i nie mówiąc ani słowa, położyła łapkę na jej dłoni. W tej chwili kobieta uśmiechnęła się przez łzy.
Dziękuję, szepnęła. Właśnie usłyszałam najpiękniejszą opowieść o nadziei. Gdy odchodziła, Iskierka zobaczyła, że w księdze pojawiła się nowa strona, a na niej słowa, które nigdy nie zostały wypowiedziane, tylko poczute.
Wieczorem zwierzęta zebrały się, by podziwiać księgę, która wypełniała się sama. Kicia zauważyła coś niezwykłego. Słowa, które Iskierka tworzy, są inne niż nasze. One nie opisują magii. One są magią.
I miała rację, bo gdy czytały na głos opowieści Iskierki, w ogrodzie działy się cuda. Kwiaty kwitły intensywniej, ptaki śpiewały piękniej, a nawet powietrze zdawało się lśnić. Puszek przytulił Iskierkę. Jesteś żyjącym dowodem na to, że najprawdziwsze opowieści nie są pisane słowami, ale sercem.
A Iskierka zrozumiała, że jej dar to nie ciężar, ale prezent, który mogła dzielić z całym światem. I tak w blasku jesiennego słońca Iskierka stała się nie tylko strażniczką opowieści, ale też ich źródłem. A ogród, który ją otaczał, stał się odbiciem czystości i dobroci, które nosiła w sercu.
W październiku, gdy mgły otuliły ogród, a poranki były chłodne, Iskierka odkryła, że jej opowieści mogą leczyć nie tylko duszę, ale też ciała.
Pewnego deszczowego dnia Rudek zachorował i nie mógł opuścić nory. Iskierka usiadła przy wejściu i zaczęła opowiadać historię o kropli deszczu, która podróżowała po świecie i poznawała jego sekrety.
Gdy dochodziła do fragmentu o słońcu, które ogrzewało ziemię, Rudek wyszedł z nory już zdrowy i uśmiechnięty.
Wieść o uzdrawiającej mocy opowieści Iskierki rozniosła się po okolicy. Do ogrodu zaczęli przychodzić ludzie i zwierzęta potrzebujący pomocy. Starszy pan z bolącymi plecami, któremu opowieść o wietrze niosącym ulgę przyniosła ukojenie. Mały pies, który bał się grzmotów, a po historii o tańczących chmurach odzyskał odwagę.
Pewnego wieczoru Iskierka zapytała Puszka: czy to możliwe, że moje opowieści mają taką moc?
Starszy kotek spojrzał na nią z czułością. To nie twoje opowieści mają moc, Iskierko. To twoje serce ma moc, a opowieści są tylko jej przejawem.
W tym momencie zrozumiała, że prawdziwe uzdrowienie nie przychodzi przez magię słów, ale przez miłość, która stoi za tymi słowami. Od tego dnia Iskierka przestała się starać, by jej opowieści były magiczne, a zaczęła się starać, by były prawdziwe i pełne współczucia.
A jej słowa nabrały jeszcze większej mocy, lecząc nie tylko ciała, ale też stare rany i zgorzknienia, które ludzie i zwierzęta nosili w sercach od lat.
A Puszek, patrząc jak młoda kotka odnajduje swoje powołanie, wiedział, że jego misja dobiegła końca w najpiękniejszy możliwy sposób. W listopadzie, gdy jesień rozpostarła nad ogrodem swój welon z kolorowych liści, Iskierka odkryła, że jej opowieści zaczęły tworzyć mosty między światami.
Pewnego mglistego poranka opowiadała historię o drzewie, które marzyło, by zobaczyć morze. Gdy skończyła, wszystkie liście na dębie zabłysnęły niebieskim światłem, a w powietrzu unosił się zapach soli morskiej.
Tego samego dnia, gdy pomagała starej sówce sąsiedztwa, która straciła wzrok, opowiedziała jej o gwiazdach, które świecą najjaśniej w najciemniejsze noce. A gdy skończyła, sówka powiedziała, że znów widzi blask księżyca.
Ale największe zdumienie czekało Iskierkę wieczorem, gdy do ogrodu przyszedł mały chłopiec w wózku inwalidzkim, który nigdy nie chodził. Iskierka usiadła przy nim i opowiedziała historię o motylu, który uczył się latać, pokonując strach.
Gdy dochodziła do końca, chłopiec nagle wstał z wózka i zrobił kilka niepewnych kroków. Wszyscy, którzy to widzieli, zaniemówili.
A Iskierka po raz pierwszy poczuła strach. Czy to ja to zrobiłam? Zapytała Puszka drżącym głosem.
Nie, kochana, odpowiedział Puszek. To życie czasem tworzy cuda, a ty jesteś tylko tym, który pomaga je dostrzec.
Tej nocy Iskierka długo nie mogła zasnąć, zastanawiając się nad granicami swojej mocy. Ale gdy rano zobaczyła chłopca bawiącego się z innymi dziećmi, zrozumiała, że niektóre cuda po prostu miały się wydarzyć, a jej opowieści były tylko katalizatorem. Od tego dnia Iskierka nauczyła się pokory, a jej opowieści stały się jeszcze piękniejsze, bo wolne od presji i oczekiwań. A ogród, który obserwował jej rozwój, szumiał z aprobatą, bo wiedział, że prawdziwa moc nigdy nie niszczy, tylko wspiera i uzdrawia w naturalny sposób. W grudniu, gdy pierwszy śnieg otulił ogród, Iskierka odkryła, że jej opowieści nabrały nowej mocy. Zaczęły tworzyć rzeczywistość, nie tylko w ogrodzie, ale też w sercach ludzi, którzy ich słuchali.
Pewnego mroźnego wieczoru opowiadała dzieciom historię o choince, która marzyła, by przynosić radość. Gdy skończyła, w każdym domu w okolicy choinki zabłysły jaśniej, a ludzie poczuli większą bliskość z bliskimi.
Następnego dnia do ogrodu przyszła mama chorego chłopca, poprosiła Iskierkę, by opowiedziała mu historię, która doda mu sił. Iskierka opowiedziała przez okno o kropli żywicy, która przetrwała wieki, zamieniając się w bursztyn. Chłopiec uśmiechnął się pierwszy raz od miesięcy. Ale prawdziwy cud wydarzył się w wigilijnej nocy, gdy Iskierka opowiadała o narodzinach nadziei w najciemniejszą noc roku. Nagle cały ogród rozbłysł tysiącem światełek, a zwierzęta usłyszały cichutką kolędę dobiegającą z nieba.
W tym momencie Iskierka zrozumiała, że jej opowieści stały się modlitwami, które łączyły niebo z ziemią.
Puszek przytulił ją. Widzisz, mała? Niektóre opowieści są tak piękne, że same stają się cudem.
Od tej pory Iskierka używała swojego daru z jeszcze większą pokorą, wiedząc, że największe cuda dzieją się, gdy opowieści płyną z czystego serca, a nie z pragnienia tworzenia magii. A ogród, który stał się żywą szopką betlejemską, tętnił spokojem i miłością, które były najprawdziwszym cudem ze wszystkich.
W styczniu, gdy zima się umocniła, Iskierka odkryła, że jej opowieści mogą nie tylko tworzyć, ale też zachowywać. Pewnego mroźnego popołudnia opowiadała historię o pierwszych mieszkańcach ogrodu.
Gdy skończyła, w powietrzu pojawiły się zjawy dawnych lokatorów, uśmiechnięte cienie kotów, psów, a nawet ptaków, które odeszły dawno temu.
Przez chwilę ogród tętnił życiem sprzed lat, a Iskierka zrozumiała, że jej słowa mogą przywoływać echo przeszłości.
Tej nocy zwierzęta zebrały się, by posłuchać opowieści o tych, którzy odeszli. Iskierka opowiadała o psie, który strzegł domu przez dwadzieścia lat. O kocie, który łowił sny dzieci, o ptaku, który śpiewał najpiękniej, gdy wschodziło słońce.
Gdy mówiła w ogrodzie, pojawiały się delikatne zjawy tych zwierząt, które słuchały razem z żywymi. A gdy opowieść dobiegała końca, zjawy znikały, zostawiając po sobie tylko ciepły powiew.
Nawet Puszek, który słuchał z zamkniętymi oczami, zobaczył ducha swojego poprzednika. Starego kota, który nauczył go, jak być częścią ogrodu. Dziękuję, szepnął Iskierce. Przywróciłaś nam tych, których kochaliśmy.
Ale Iskierka czuła się zmęczona po tym doświadczeniu. Jej opowieści zabierały jej dużo energii.
Puszek wytłumaczył jej, że niektóre historie są jak mosty między światami i przejście przez nie wymaga siły.
Od tego dnia Iskierka używała tej mocy tylko w wyjątkowych sytuacjach. A ogród, który pamiętał teraz wszystkich swoich mieszkańców, stał się miejscem, gdzie przeszłość i teraźniejszość żyły w harmonii. A Iskierka zrozumiała, że czasem najważniejszą opowieścią jest ta, która pozwala pamiętać. W lutym, gdy śnieg sięgał połowy okien, a mróz szczypał w nosy, Iskierka odkryła, że jej opowieści mogą podróżować w czasie. Pewnego dnia, gdy opowiadała o wiośnie, która dopiero nadejdzie, w ogrodzie nagle zakwitły pierwsze krokusy, a śnieg stopniał, ukazując zieloną trawę, choć na kalendarzu był środek zimy.
Pewnego dnia, gdy opowiadała o wiośnie, która dopiero nadejdzie, w ogrodzie nagle zakwitły pierwsze krokusy, a śnieg stopniał, ukazując zieloną trawę, choć na kalendarzu był środek zimy.
Zwierzęta były zachwycone, ale Iskierka przestraszyła się swojej mocy. Czy to ja zmieniłam pory roku? Zapytała Puszka z lękiem. Nie, Iskierko, odpowiedział mądry kocur. Zawsze kwitną w lutym, tylko zwykle nie potrafimy ich dostrzec pod śniegiem. Twoja opowieść pomogła nam je zobaczyć. Tego dnia Iskierka zrozumiała, że jej opowieści nie zmieniają świata, tylko pomagają innym dostrzec jego piękno, które zawsze istniało.
Przez resztę zimy jej historie stały się prostsze. Opowiadała o tym, jak śnieg chroni rośliny przed mrozem, jak wiatr śpiewa kołysanki drzewom, jak mróz maluje wzory na szybach.
A zwierzęta, słuchając jej, odkrywały, że zima ma swoje własne piękno, którego wcześniej nie widziały. Pewnego wieczoru, gdy Iskierka opowiadała o tym, jak każda pora roku jest potrzebna, Puszek przytulił ją.
Nauczyłaś nas najważniejszej lekcji, szepnął, że magia nie polega na zmienianiu świata, ale na kochaniu go takim, jakim jest. I tak, w blasku zimowego księżyca Iskierka stała się strażniczką nie tylko opowieści, ale też prawdy o tym, że największe cuda są tuż obok nas, tylko czasem potrzebujemy kogoś, kto pomoże nam je dostrzec.
W marcu, gdy wiosna zaczęła na dobre przejmować panowanie, Iskierka odkryła, że jej opowieści zaczęły się rozprzestrzeniać daleko poza ogród.
Pewnego dnia do ogrodu przyszła nauczycielka z pobliskiej szkoły. Poprosiła Iskierkę, by opowiedziała dzieciom o przyjaźni między zwierzętami. Iskierka zgodziła się i następnego dnia jej opowieść o psie, który zaprzyjaźnił się z kotem, rozniosła się po całym mieście.
Dzieci, które usłyszały historię, zaczęły lepiej traktować zwierzęta, a w schronisku wszystkie zwierzaki znalazły dom. Następnego tygodnia Iskierka opowiedziała historię o drzewie, które dało schronienie wielu stworzeniom, a ludzie, którzy ją usłyszeli, posadzili setki nowych drzew w parku.
Jej słowa krążyły z ust do ust, leczyły rany, łączyły ludzi i zmieniały świat na lepsze. Pewnego wieczoru Iskierka zapytała Puszka, czy to możliwe, że jedna mała opowieść może zmienić tak wiele?
Puszek uśmiechnął się. Pamiętasz, jak małe kłamstwa, które kiedyś opowiadałem, zmieniały się w wielkie problemy? Twoje prawdziwe opowieści działają tak samo, tylko w drugą stronę.
Iskierka zrozumiała, że każda opowieść niesie w sobie siłę, która może budować lub niszczyć, a wybór należy do opowiadającego. Od tego dnia stała się jeszcze bardziej odpowiedzialna za swoje słowa, a jej opowieści niosły nadzieję tam, gdzie jej brakowało i leczyły tam, gdzie bolało.
A ogród, który był kolebką tych wszystkich historii, stał się symbolem zmiany, która zaczyna się od jednego dobrego słowa.